Nie próbuj przekonywać tych, którzy nie mają iskry źródła, bo to jakby próbować pokazać kolory komuś, kto nie ma oczu. To jak szeptać prawdę w uszy, które nie słyszą. To nie ich wina. To po prostu nie ich gra. Bo są istoty, które nigdy nie miały dostępu do prawdy. Nie dlatego, że są złe, tylko dlatego, że nie mają czym jej odebrać. Nie mają iskry, nie mają rdzenia esencji, nie mają wewnętrznego detektora prawdy. I choćbyś krzyczał, błagał, tłumaczył, udowadniał, to jak tłumaczyć smak czekolady martwemu programowi? Dla nich świat to ekran, religia, nauka, autorytety, wszystko to poza nimi. A prawda? Prawda zawsze była wewnętrzna. Iskra źródła to twoje najpotężniejsze narzędzie. To antena, to radar, to ogień, który pali się w ciemności i pokazuje, co jest prawdą. Zanim jeszcze pomyślisz, zanim jeszcze usta wypowiedzą słowo, zanim umysł cokolwiek zrozumie, to dlatego czujesz. Czujesz, zanim wiesz, wiesz, zanim masz dowód. Bo dowód nie potrzebuje papieru. Dowód jest wibracją. Ruchome, pierwotne tak lub nie. Odczyt z esencji. Umysł. Umysł jest łatwy do złamania. To on uwierzy w iluzję. To on pokocha hologram. To on wejdzie w światło. Nawet jeśli to sztuczne światło pułapki pośmiertnej. Ale esencja wie. Iskra czuje, zanim zostaniesz zmanipulowany. Czuje, że coś jest nie tak, że to miłość to pułapka, że to oświecenie to kolejny poziom Matrixa. I kiedy uczysz się jej słuchać, nie potrzebujesz przewodników, guru, channelingów, bo masz połączenie z prawdziwym źródłem. To widzenie pozazmysłowe nie bierze się z nauki. To nie szyszynka, to nie trzecie oko, to pradawne czucie. To esencja widzi Matrix. To iskra źródła rozkodowuje informacje z taką prędkością, że umysł nie nadąża. I dlatego, kiedy widzisz zbyt wiele, możesz się zatracić, możesz się przestraszyć, bo nagle okazuje się, że świat, który znałeś, to tylko jedna z wielu nałożonych warstw. Ludzie trafiają do szpitali psychiatrycznych nie dlatego, że są chorzy, tylko dlatego, że widzą coś, czego Matrix nie akceptuje. Bo Matrix nie chce, żebyś widział. Nie chce, żebyś czuł. Nie chce, żebyś miał kontakt ze swoją iskrą. Bo wtedy jesteś wolny.